Tak. Nie widać tam też.
Ten kościół ucierpiał w atakach.
Było widać.
Tu mamy cennik. dwadzieścia hrywien dla dorosłego, także tyle kosztuje, a kara czterysta. Tyle jest ludzi na pociąg do Polski. No tak, ale już czekają. Tyle właśnie jest. Każdy jedzie do Polski, bo ma <laughs> dość alertów, wojny i tak dalej. Autowoksał. Tam z autowoksał mówi. A tu woksał taki kolejowy. Także dużo wyjeżdża, dużo przyjeżdża. Cały czas ruch się odbywa. Polska, Ukraina. Idziemy na pociąg do Polski. Żegnamy Lwów, ale nie na zawsze. Przyjedziemy jeszcze. Będzie widać. Ale mamy Przemyśl, Charków nawet. No my jedziemy Lwów, Rawa Ruska. Kola fajna jest.
No.
Piękny dworzec. Mi się podoba. Piękna pogoda nas żegna. Jakbyśmy zostali, to byśmy znowu nie przespali nocy, nie nerwowo spędzili dzień.
Tak.
Trochę współczuję, no, ludności, która tu mieszka, Polakom też, którzy tu mieszkają, bo jest nerwówka jednak, bo to nie są żarty, jak dron leci.
No. Mhm.
Trzeba uważać. Poza tym bomby też spadają, bo wczoraj spadały bomby.
Tak, rakiety.
Rakiety, bomby, a drony, drony dronami, ale rakiety i bomby różne. Jest taka strona, gdzie można sobie sprawdzić, co leci.
Tak, są mapy.
Tak, jaki zasięg. No i gdzie leci, wszystko alarmy, ale ten alarm to był bardzo, bardzo tak mnie wzruszył, zdenerwował, nie wiem jak to powiedzieć. No. Jednak to jest przykre takie. Woksał. Idziemy na woksał. I jeszcze sobie wzięliśmy na w podróż fajne takie bułki, hamburgerki czy coś tam takie ukraińskie.
Tak?
Słuchajcie, mamy pociąg za pół godziny, idziemy już. E, musimy się zagrzać, bo jest bardzo zimno, minus jedenaście chyba.
Tak, dwanaście.
Ja e, już mi jest zimno w głowę, muszę zaraz założyć kaptur. Albo już jak wejdziemy do budynku, to już. Także zapraszam do pociągu, jeszcze pokażę, jak trasa wygląda. Mamy Kołomyja i Rawa Ruska, tym pociągiem jedziemy trzynasta dwadzieścia jeden. Zapraszam. Wysokie schody są, wysoki dworzec. Mamy takie budki na dworcu, tak jak kiedyś we Wrocławiu były takie. Trochę wrocławskiego dworca kawałek przypomina, z tymi filarami takimi.
Mhm.
I tam są ukraińskie wagony, one są do Przemyśla.
Chyba tak.
Chyba tak właśnie.
Albo do Charkowa. Ale nie, do Przemyśla, do Przemyśla.
Chyba z Charkowa do Przemyśla może być, nie?
No tak jedziemy.
Tak, a my czekamy, Rawa Ruska zaraz będzie. Takie tory szerokie, widać potężne.
Szeroki. No, szeroki.
Czuć ten pociąg, jak jedzie, czuć, jak się jedzie nim. Taki ciężki czuć, ale jest taki komfortowy. Chyba bardziej się trzyma tych torów.
Mhm.
No nie wiem, tak mi się wydaje.
Шановні пасажири, на першому пероні проводиться посадка на швидкий поїзд номер десять, номер дев'ять сполученням Будапешт-Київ. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Train ten from
Do Budapesztu pociąg. Z Budapesztu. Ruch odbywa się normalnie, jakby tutaj się nic nie działo. Dzieje się trochę, ale tak do końca ja nie rozumiem. Nie wiem, co tu się dzieje. Dzieje się, nie dzieje się, nie wiem. W telewizji chyba y, trochę wyolbrzymiają, mi się wydaje, ale ja te nie wiem, no bo no nie wiem. A ty wiesz?
Mhm, nie wiem.
No nie wiem, my nie wiemy. No jak widać, no tak to wygląda. Tak normalnie ludzie jadą, pociągi stoją. Trochę taki smród jest od tego, od tych spalin, bo tu się wszystko pali. Wszystko, nie ma prądu nigdzie. Jest, no jest ciężko, bo nie ma tego prądu. To jest chyba ten największy problem tu.
A, do Kijowa.
Увага, пасажири! На першому пероні закінчується посадка на швидкий поїзд номер дев'ять десять сполученням Будапешт-Київ. Прохання до пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів та зайняти місця у вагонах.
Po co z Budapesztu do Kijowa i z Kijowa do Budapesztu? Przecież chyba to nie można podróżować, czy można?
Nie. To tak te komunikacja jak na lotnisku, nie? <laughs>
From to Budapest, Kyiv from platform
Nie?
Budapeszt, z
one, please
Kijów, Kijów.
Bu- Budapesztu do Kijowa się chce jeździć i z powrotem.
No.
Można.
No. Po całym, po całym świecie, kurde.
Także nie mówmy, że tak, tak po całej Ukrainie tu jeżdżą.
Nawet, ale, ale powiem tak, że na samoloty to ich nie powinno stać chyba. Nie powinno być stać na samoloty.
No, bo jednak tu są wydatki na te, yy,
No, no, no. No. Ale nawet żeby po Szwaj...
na te generatory.
przecież, przecież nawet po Szwajcariach latali.
No, także jedzie coś?
Przecież jak drogo tam.
Tu gdzieś miało jechać, wiesz.
Коломия, Чернівці, Рава-Руська буде прибувати до п'ятого перону.
Pią- piąty peron dla nas.
Пасажири, уважні та обережні, не стійте біля краю платформи.
Tak. Tak się zastanawiam, po co tu wszyscy jadą. Do Rawy Ruskiej nie jadą, nie? Do Polski jadą.
No.
Ukraińcy jadą do Polski, może tu też Polacy są tak jak my, ale większość jest ukraińskich, bo słychać.
Polacy pewnie w niedzielę pojechali.
I jedzie.
Już wczoraj.
No, no to jedzie? Tam jak dużo jest. Tam jest dużo ludzi. I po tej stronie jest dużo ludzi. Jedzie dla nas już Rawa Ruska z Kołomyi. Aha. Taki duży. O, wagon trzeci to nasz.
Tak.
Musimy tamte iść, bo drzwi zepsute są. Nie działają.
Zepsute.
Tak. Nie odblokował.
A z małymi dziećmi wyjeżdżają do Polski też. Smutny widok też. O, flaga Ukrainy. Mamy jaki numer?
dwadzieścia dziewiętnaście.
dwadzieścia i dziewiętnaście, a to tam dalej trochę. Ciepło chociaż jest. Tak wygląda wagon ukraiński z tego dużego pociągu. No, jest dużo miejsc po trzy i po dwa. Razem po pięć w rzędzie. Żegnamy dworzec we Lwowie. Zaraz zobaczymy, czy będzie jakiś napis. Chyba nie ma tutaj. Jak Wrocław byśmy żegnali. Podobnie. Z tymi wyłączeniami prądu. Cały czas teraz był wyłączony we Lwowie prąd. Kto miał y, generator, to, to był wygrany, a kto nie miał, to niestety biznes nawet się nie kręcił. Bo niestety kartą się nie dało zapłacić, bankomaty nieczynne w bankach też. To nie jest takie proste, nie? Bogaci mają wygrane to, mając generatory. Siedzimy sobie w pociągu. I przyjechał z Polski pociąg. I mamy teraz ile godziny jeszcze, czy dwa, dwie godziny opóźnienia.
Mhm. Nie wiem, jakby cztery.
No, takie hamburgery ukraińskie. Zaraz będę jeść. <laughs> Dobre?
Mhm. No, nawet.
Hamburger z kotletem. Hamburger z kotletu. Taki.
Zimno jest.
No.
Włączony, włączone ogrzewanie jest w wagonie. Siedzimy tak. Nie ma polskiego pociągu.
Mhm.
Tak zawiedli nas.
Ale powinien autobus dać jakiś albo coś, żeby szybciej.
No.
A nie czekać nie wiadomo ile.
Z Kołomyi jedzie pociąg, gdzie drony dzisiaj latały z rana, czy w nocy, nie? Przyjechał, yy, przyjechał o czasie, a z Polski nie może pociąg o czasie przyjechać.
No.
Cztery godziny.
Jeszcze przez tereny co rakiety strzelały.
Rakiety strzelają na Ukrainie. Pociąg wyjeżdża tam, gdzie dzisiaj było, y, ataki były i bomby leciały.
Właśnie, ataki były.
A tu Polska w ogóle sobie nie radzi, nie? No po prostu szok.
A tu o czasie co do minuty.
Pociąg przyjechał do Polski opóźniony. Zamiast odjechać, to przyjechał dopiero, więc jeszcze się zejdzie trochę czasu. Czekamy, aż oni wyjdą z pociągu i my wymiana po trzy siedzenia. Mam litości. Rawa Ruska. <laughs> Ściskam. Rawa Ruska.
A nie macie?
Ale zimno. Rawa Ruska.
Nie wiem, jaki przejdzie. Ogólnie. Każdy będzie leci.
Dwie godziny opóźnienie, a my stoimy i w dupie wszyscy mają nas. Paszporty pozabierali i my czekamy. Ten pociąg opóźniony dwie godziny przyjechał. Siedzieliśmy razem trzy godziny chyba w tym pociągu ukraińskim.
No.
No i już ciemno się robi, a my dalej tu stoimy.
Tak.
Paszportów nie ma.
Zabrali paszporty, psy tu przychodziły <laughs> sprawdzać. No i czekamy tak. Już jest opóźnienie i o, to tak to wygląda.
Godzina i piętnaście minut.
No, już dwie godziny, a tam jeszcze będzie przecież z godzinę. To będzie ponad dwie godziny. Rawa Ruska, byłam w Rawie Ruskiej, znam miasto. Kiedyś właśnie zwiedzałam. Mieliśmy tam na dworzec iść, bo tam odprawa jest taka jak na lotnisku, ale jakoś weszliśmy do pociągu i nie kazali nam tam wchodzić na dworzec. Coś się zmieniło widocznie. Po dwóch prawie godzinach, po półtorej to już minęło, już idą dwie godziny, jak tu siedzimy <laughs> dalej i nie jedziemy.
Półtorej tylko.
Nie, no już więcej, zanim ruszymy, to będzie dwie godziny, bo w pół do, no, w pół do, to zanim dojedziemy, to będzie, jest opóźniony pociąg.
No już się minę. No. No. Tak, lepsze niż cztery godziny były.
A trochę ludzi jedzie, nie? Ten pociąg opóźniony w ogóle cztery godziny, ale on tam miał w zapasie jakieś godziny i wyszło dwie przynajmniej, tak.
Tak. Tak.
No.
Przyjechał trzy. Teraz będzie, że półtorej albo tam dwie.
No i tam jeszcze y, kontrolują. I tak nie wiem, czy pojedziemy. Poza tym tu w przedziale siedzimy, gniazdek nie ma, wszystko wyładowane. No tak słabo jest te wagony T L K.
Jeden na gniazdko.
Chyba ja już nie chcę tych T L K, bo rzeczywiście teraz ja mam potrzebę naładować i nie ma jak naładować. No, wszystko się jednak pokończyło po całym dniu. Później jeszcze przejdę się po pociągu. Trzy wagony i ta lokomotywa S U czterdzieści dwa dwadzieścia, tak? Czy, czy czterdzieści dwa dziesięć, no.
Dziesięć.
No także tak jedziemy i później to, to chyba do Lublina, a później z Lublina inna lokomotywa będzie do Warszawy, tak. A w Lublinie też będzie stał. No, jeszcze będą wagony dostawiane i dopiero do Warszawy. To będzie duże opóźnienie. Szkoda czasu marnowania, bo to jest jednak długa podróż z Lwowa do Warszawy, plus jeszcze yy, opóźnienie.
No.
Także za długo trochę.
Opowiem, jak to było. To było tak, jak spałam i tutaj w ogóle bardzo dużo komentarzy jest na ten temat, że, że tam nie ma ataków i tak dalej. Tam są ataki. I tak, my, na przykład ja spałam i oni zaczynają no tutaj na wschodzie uderzać, nie? Tutaj nawet są bomby, drony, zależy czym, nie? Bo są bomby, drony. Wieczorem przeważnie się zaczyna o północy na przykład, nie? Albo tak było dwudziesta druga, coś takiego. I wtedy idzie tak, o, wczoraj Odessa zarobiła, y, po prostu były wybuchy.
Tak.
I szła później przez y, ten y, Chmielnicki,
Win przez Winnicę też.
tak. I tutaj y, Iwano-Frankowski i y, Tarnopolski tak szło.
Tak. Tarnopolski też.
I później i tak leżę i tak mówię, y, za chwilę będzie Lwów, nie? Ubieram się, nie? I ten, i nie minęło, nie wiem, dziesięć, pięć minut chyba, pięć. No i na Lwów poszło, nie? I widać, tutaj można sobie włączyć też, jak lecą te drony, w którą stronę, nie? Szybko do schronów, nie? Bo leci dron. No i jak oni tam nic nie zareagują z tymi dronami, no to ten dron gdzieś tam uderzy, tak? I to jest naprawdę. Nie, że tam ktoś mi tu pisał, że z drugiej wojny światowej opowiadam coś. To jest taka strona, ona się nazywa Alerts, tam Ukraina. I wystarczy sobie w to wejść i to jest na bieżąco, co piętnaście sekund odświeżana, bo te drony cały czas są puszczane i y, y, tak dopiero koło północy zaczynają atakować najwięcej, kiedy ludzie śpią. Najwięcej jest, albo weekendy jakieś, tak?
Tak, tak.
Hrebenne jest. Także to jest, jest Hrebenne i przychodzi kontrola, więc wyłącz. Właśnie weszłam na stronę polską i czytam Polskie Radio dla Ciebie. R D C, tak? To, to jest tak. Trochę bzdury piszę i y, trochę y, ci, co tutaj piszą, to w ogóle też nie za specjalnie mają pojęcie, ale też jakieś źródło y, z jakiegoś y, źródła to niby mają, że to jest tysiąc trzydziesty dziewiąty dzień wojny, a to jest tysiąc czterysta czterdziesty chyba szósty czy siódmy był wczoraj. Także o czterysta dni coś im się pomyliło. Po, ponad rok.
Tak.
No ale nie, nie mają pojęcia, co niektórzy, nie?
Tysiąc, tysiąc czterysta czterdzieści siedem.
To jest właśnie taki redaktor z radia na przykład. I jest napisane: rosyjskie ataki na obiekty infrastruktury krytycznej w obwodzie lwowskim. Dziś koło dziewiątej trzydzieści polskiego czasu we Lwowie było słychać wybuchy. Nie ma rannych ani zabitych, ale uszkodzona została sieć energetyczna. To mogę potwierdzić, że to jest prawda, bo o godzinie dziewiątej trzydzieści Polskiego czasu, a o ósmej, siódmej pięćdziesiąt do ósmej dwadzieścia to chyba trwało, jak byliśmy na śniadaniu. Nie było słychać wybuchów, bo mówię, sto jeden dronów, które leciały i y, były wybuchy może słychać w tych miejscach gdzieś tam, gdzie one były zestrzeliwane i czy tam trzydzieści ileś dronów y, poleciało dalej, czy tam b-, b-, gdzieś były wybuchy, ale my tego nie słyszeliśmy, nie? Y, prawda jest taka, że, y, że została uszkodzona sieć energetyczna, tak, to się zgodzę, bo nie było we Lwowie przez, y, tak, nie było od piętnastej do dwudziestej pierwszej prądu, później o, do dwudziestej drugiej i później od dwudziestej drugiej a, y, generatory uruchomili do północy i od północy i później od zera nagle bach nie było.
Znaczy prąd, prąd później.
Y, później o trzeciej był alarm, y, nagrałam nawet ten alarm, y, ten nie, o, to o drugiej, drugiej trzydzieści był alarm, że w całym mieście było słychać syreny i jakieś komunikaty.
Pie, pierwszej?
Też nie zdążyłam do końca wszystkiego nagrać, ale kawałek mi się udało, no bo tu nie myśli się o żadnym nagrywaniu, tylko się trzeba ewakuować, bo trzeba było zejść do schronu. I od, i tak naprawdę do siódmej nie było prądu i później włączyli prąd godzina, dwie, ale z przerwami takimi, że nie za bardzo sobie można coś naładować, bo ciągle wyłączenia były, włączone, wyłączone te generatory. I później od tak naprawdę od dziesiątej do piętnastej we wszystkich sklepach nie było w ogóle prądu, nie mogliśmy kartą zapłacić, bankomaty były nieczynne. Naprawdę jest uszkodzona sieć energetyczna, to potwierdzam, to na pewno. No bo gdyby nie była uszkodzona, to by, no co, wiadomo, włączyli ten prąd, tak? W ogóle atakują cały, całą, cały kraj, tylko po prostu tak sobie, gdzie chcą, to uderzają. Odessa, tam Charków, gdzieś tam Kijów, o, w takie tereny bardziej na wschód, ale później i tak na przykład tak jak patrzę na tą mapę i na przykład obserwowaliśmy tą mapę, te alerty tam się pokazywały, to przeważnie tak najwięcej to było czternaście obwodów atakowanych, a niewiele więcej tam zostało takich niezaatakowanych. To czternaście na raz i później jak tam było dwanaście, trzynaście i ostatni to właśnie był Lwów, bo to po kolei tak szło, te drony po prostu leciały na zachód, tak? Na zachód Ukrainy. I to tylko kwestia czasu, nie? Że te drony później leciały. No i to atakowały, tak? No. I no, my nie możemy powiedzieć, czy my słyszeliśmy, gdzie, ale były jakieś tam błyski i tak dalej. Nie wiemy, czy to od tych dronów, tak? Ja tego nie wiem, no bo przecież nie śledziłam tych dronów, tak? Tylko są te, na tej stronie te alerty. No telewizja też jest, w telewizji też było. To jest prawda, no. Właśnie dlaczego ja patrzę, bo y, czy rzeczywiście to jest prawda. Y, prawda w tych wiadomościach nie do końca jest prawda i też nie wiadomo, co oni pokazują, bo ja nie wiem, czy to nie pokazane są w kółko te same Yy, nie wiem, wybuchy. Na przykład w tym samym mieście na przykład, nie? Bo były jakieś tam ataki, ale nie, nie wiemy do końca, tak? Czy to nie jest w kółko coś tam pokazywane, nie? Nie, nie, tego to już nie, nie potwierdzę, nie, nie powiem, że nie, nie wiem. No ale tak, uszkodzona była elektrownia gdzieś tam, wiesz, po, przy Lwowie, bo oni atakują Lwów i ten Frankowski też. Na przykład jak było, że była cała mapa ataki. Ataki całe były, nie? Na całej mapie. A wygląda to tak, że jak nie jest atakowane, to wygląda to tak, że część jest teraz w tej chwili na przykład, to jest atakowane aż już, yy, ojej, patrz, dziewiętnasta godzina, już jest atakowane, już idzie do Lwowa.
No dużo jest. A. Tak.
I jak zdążymy dojechać do Warszawy, to będzie Lwów. I znowu noc nieprzespana, bo ci ludzie niestety no śpią.
No tak.
Czyli to nie drony.
I to
Teraz dzisiaj rakiety lecą.
balistyczne jakieś.
Czyli Kijów, ojej, Kijów to jest, Kijów cały jest. Czyli już się zbliża do Lwowa i już będzie cały właśnie kraj bombardowany. To tak to wygląda. Zbliża już, już by cały kraj zaatakować. Nie?
Mhm.
I oni sobie po prostu pozwalają na to i robią co chcą, a ludzie muszą to znosić. To jest takie dziwne uczucie po prostu. Siedzisz i nagle patrzysz na mapie, czy uderzą, czy nie uderzą. No okropne to jest. I tak, nawet jak pójdziesz do tego schronu i tak cały dzień będziesz w tym schronie, a jak wyjdziesz na miasto, to musisz cały czas obserwować, bo za chwilę to się tak szybko przemieszcza, y, rakieta albo dron, że musisz z powrotem do tego schronu i tak w kółko. Y, no nie jest to w ogóle fajne. W ogóle okropne to jest. Już dojeżdżamy. Warszawa Wschodnia. Go, dwie godziny opóźnienia, czy tam ileś tam, nie wiem, już późno. Mróz. O, kończymy już tą jazdę. Centralna jest. Prawie dwudziesta czwarta, zgadza się. dwudziesta czwarta, zgadza się.
Mhm. No dawaj. No ty wchodzisz pierwsze. Według Ukraińców.
Według kogo się nie otwierają drzwi?
Według Ukraińców.
A, oni tam się znają. Opóźnienie, bardzo dziękujemy. Dwie godziny. Dziękujemy za wszystko, za opóźnienie.
Tam jest zamarznięty z tyłu, nie?
Tak, opóźnienie. Za każdym razem, co jadę, to jest godzina albo dwie, albo trzy. Ja nie wiem, co się stało, pogorszyło się bardzo. Coraz gorzej. To jest pociąg niestety, ale trzy wagony takie stare. Ja lubię takie, ale nie było gniazdek.
Jeden jedynie ten do gniazdkami.
Tylko jedyny miał gniazdka. Bardzo szkoda.
Na takie trasy, gdzie nie ma prądu na Ukrainie, to trzeba po prostu z gniazdkami puszczać wagony, bo ludzie są wygłodniali prądu.
Mhm.
Mieliśmy prądu od czterech dni czy pięciu i mieliśmy od ilu dni nie było tego prądu?
Mm, dużo.
No. Oni mają dużo walizek, oni całe, wiesz, rodziny.
Potrafią wysiąść. No. No, no nawet jak oni, jak oni wa walizkę to waży parę deko, to nawet podnieść nie potrafią. Nawet drzwi otworzyć nie mogą, przecież tak lekko poszły.
No. Ten pociąg jedzie do zachodniej jeszcze.
O.
Dziękuję za obejrzenie. Prawdę wycieczka godna niepolecenia. Jak skończy wojna, to można jechać, ale tak to, to nie ma opcji żadnej. O! Myślałam, że już nie nagram go. A jednak jedzie. Musimy się przejechać tym RegioJetem, bo mają dobre serniki po dwa złote. <laughs> No bo jeżeli bilet kosztuje osiem złotych, dziewięć złotych płaciliśmy za bilet w jedną stronę do Krakowa z Warszawy tym RegioJetem, no to jaki sens by był sernik za piętnaście?
Mhm. No tak.
Sernik dwa złote, tak? Czy cztery? No w tej klasie był.
Trzy, cztery.
W tej klasie był cztery.
A to tylko dwa złote więcej.
No dwa złote więcej przepłaciliśmy, strasznie dużo.
No. Dobrze.
Aż się zastanawiałam, czy zamówić taki drogi, ale w końcu sobie pozwoliłam. Bo bilet dziewięć złotych, a sernik dwa, to wiesz, to drogo.
Cztery.
Cztery, tak. To wiesz, połowę co bilet, no to wiesz, tak jakbyś kupił do Krakowa Intercity za siedemdziesiąt, a sernik trzydzieści pięć, no to wiesz, to było drogo, nie? Mam aplikację jeszcze, będziemy sprawdzać, żeby alarmu nie było właśnie w nocy. A co, tu nie ma nikogo?
O tej godzinie.
Idziemy, pa.